Od zarania dziejów ludzkość spoglądała w niebo, próbując zrozumieć swoje miejsce we wszechświecie. Czy ta ogromna kula, na której żyjemy, jest statycznym centrum wszystkiego? A może jest w ciągłym ruchu? Przez wieki wierzyliśmy, że Ziemia jest nieruchoma, a Słońce, Księżyc i gwiazdy krążą wokół nas. Ten obraz świata wydawał się oczywisty, zgodny z naszym codziennym doświadczeniem. Jednak w szesnastym wieku Mikołaj Kopernik zaproponował rewolucyjną ideę. To Ziemia krąży wokół Słońca. Jego teoria, poparta później przez Galileusza i Keplera, stopniowo zyskiwała uznanie. Ale jak udowodnić coś tak niewyobrażalnego, ruch całej planety? W połowie dziewiętnastego wieku to pytanie wciąż nurtowało naukowców i zwykłych ludzi. Brakowało namacalnego dowodu, który każdy mógłby zobaczyć na własne oczy. Wtedy na scenę wkracza Jean-Bernard Léon Focault, francuski fizyk zafascynowany naturą ruchu i światła. Focault nie był astronomem, ale jego ciekawość i pomysłowość miały wkrótce zmienić nasze postrzeganie świata. Focault postanowił przeprowadzić eksperyment w niezwykłym miejscu, w Panteonie w Paryżu, świątyni Wielkich Francuzów. Jego wysokie sklepienie idealnie nadawało się do jego śmiałego pomysłu. Wyobraźcie sobie kulę z pozłacanego mosiądzu, ważącą dwadzieścia osiem kilogramów, zawieszoną na cienkiej stalowej lince o długości aż sześćdziesiąt siedem metrów. To było wahadło, ale nie takie, jakie znamy z zegarów. To było wahadło Focaulta. Pod kulą umieszczono okrągłą platformę wypełnioną piaskiem. W dnie kuli zamontowano mały rysik. Przy każdym wahnięciu rysik delikatnie znaczył ślad w piasku. Ale co to wszystko miało udowodnić? Kluczem jest inercja, fundamentalne prawo fizyki. Obiekt wprawiony w ruch dąży do zachowania tego ruchu w niezmienionym kierunku, dopóki nie zadziała na niego jakaś siła. Wahadło, raz wprawione w ruch, będzie oscylować w tej samej płaszczyźnie w przestrzeni. A teraz wyobraźcie sobie, co dzieje się pod tym wahadłem. To Ziemia się obraca. Z naszej perspektywy, stojących na obracającej się Ziemi, wydaje się, że to płaszczyzna wahań wahadła powoli się zmienia. trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku w Panteonie zgromadziły się tłumy. Wszyscy chcieli zobaczyć ten niezwykły eksperyment. Focault wprawił wahadło w ruch i czekano.
Z upływem czasu obserwatorzy mogli zobaczyć coś niesamowitego. Ślad rysika w piasku powoli się przesuwał. To nie płaszczyzna wahań wahadła się obracała, ale ziemia pod nim. Na szerokości geograficznej Paryża płaszczyzna wahań wahadła obracała się o około jedenaście przecinek trzy stopnia na godzinę. Pełny obrót zajmował około trzydzieści dwie godziny. To był namacalny, wizualny dowód na to, że nasza planeta nie stoi w miejscu. Co ciekawe, prędkość tego obrotu, zwanego precesją, zależy od szerokości geograficznej. Na biegunach wahadło wykonałoby pełny obrót w ciągu dwudziestu czterech godzin, idealnie synchronizując się z obrotem Ziemi. Natomiast na równiku efekt ten by nie wystąpił. To dlatego, że na równiku oś obrotu Ziemi jest prostopadła do płaszczyzny wahań wahadła, a na biegunach jest do niej równoległa. Dziś wahadła Focaulta można podziwiać w wielu muzeach i centrach nauki na całym świecie. Są one nie tylko pięknymi eksponatami, ale przede wszystkim przypominają o genialnym eksperymencie, który na zawsze zmienił nasze rozumienie świata. Patrząc na powoli zmieniający się ślad w piasku, możemy dosłownie zobaczyć ruch naszej planety. To proste, a zarazem niezwykle eleganckie doświadczenie, które łączy nas z odkryciami sprzed ponad stu siedemdziesięciu lat. Eksperyment Focaulta był przełomem. Nie wymagał skomplikowanych obliczeń astronomicznych, był dostępny dla każdego. W prosty i wizualny sposób udowodnił to, co wcześniej było jedynie teorią. Choć samo wahadło Focaulta nie ma praktycznych zastosowań w dzisiejszym świecie, to koncepcja inercji, którą wykorzystuje, jest fundamentalna w wielu dziedzinach nauki i techniki. Od systemów nawigacyjnych w samolotach po stabilizację obrazu w aparatach fotograficznych, zasada ta jest wszechobecna. Czy na pewno Ziemia się obraca? Eksperyment Jeana Bernarda Leona Focaulta dał nam na to jednoznaczną odpowiedź. Dzięki jego genialnemu pomysłowi możemy dosłownie zobaczyć ruch naszej planety i poczuć, że jesteśmy częścią dynamicznego, nieustannie zmieniającego się wszechświata.